Sniper Elite V dwa, czyli Bizon, nie narzekaj, dali za darmo na Steamie. Witam wszystkich po tej stronie Bizon i tego wieczora postanowiłem zagrać, spróbować wam też pokazać, jak wyglądało moje przejście Sniper Elite V dwa. Jest to misja druga. Grę dostałem za darmo na Steamie, więc uznałem, że nie będę narzekał, naprawdę spróbuję zagrać. Jak widać tutaj e, nasza postać jest najgłośniej stąpającym Brytyjczykiem czy Amerykaninem na świecie, dlatego już tutaj przeciwnik usłyszał moje kroki z odległości czterdziestu metrów. I jestem oczywiście snajperem, więc dlaczego by nie użyć granatów, które przed chwilą znalazłem. I teraz mamy bardzo dobry, wręcz rzekłbym olimpijski rzut. I dziękujemy, jest cisza. Tak, i wrogowie, którzy znajdują się tam z boku, tam w tej uliczce, oni nie wiedzą. Oni nie słyszą. Kiedy w poprzednim przejściu strzeliłem z karabinu, to o, wszyscy się zlecieli, tak, wszyscy już wiedzieli, gdzie jestem, ale rzut granatem? Nie, naprawdę nie, nic nie słyszeliśmy. A teraz pewien diament, którego niestety nie doświadczą ludzie na konsolach, bo ich gałka nie może tak szybko kręcić kamerą wokół postaci. I tutaj widzimy, jak nasza postać stara się nadrobić ten szybki ruch kamery, jak robi takie malutkie kroczki, ale niestety nie udaje jej się, te kroczki nie nadążają za ruchem kamery. I jak widzę takie właśnie błędy w grach, które nadal przyklejają kamerę maksymalnie do pleców postaci, nie pozwalają jej odwracać w kółko, to nie wiem, po prostu chce mi się śmiać. I tak sobie pomyślałem, że chyba tutaj jest pewien element skradankowy, ale widzę, że nie dam rady się przeczołgać. Tak właśnie się praktycznie całkowicie wystawiłem za tego motoru, ale przeciwnik mnie nie widzi. Pomyślałem, że jakoś może się tu przeskradam, ale nie widzę tutaj opcji tak naprawdę dla siebie, więc pomyślałem, a może headshot, ale mnie widzi. Więc spróbuję zrobić to bardzo dynamicznie. I niestety ktoś mnie usłyszał, więc uznałem, że do końca pozostanę cichym snajperem. Tak, właśnie tak. I jest cisza. Tak jak powiedziałem, nadal jestem cichym snajperem. I zakładamy ładunki, które zapewne przydadzą mi się gdzieś później w misji, jeszcze nie wiem po co. To znaczy podobno mam zatrzymać konwój, ale nie wiem jak, jak ten ładunek tutaj mi pomoże. Czy ten konwój będzie tędy przejeżdżał, czy nie, bo po prostu nikt mi o tym nie powiedział. Idę po prostu za znacznikami, które mi się pojawiają tutaj, takie żółte. W międzyczasie znalazłem sobie tutaj takiego oto bardzo śniętego niemieckiego żołnierza, który jest na tyle śnięty, że nie zauważa mnie, mimo że stoję jakieś cztery metry od niego. Staram się tu zwrócić jego uwagę, niestety no, nic z tego, już zasnął. I, i teraz właśnie nadepnąłem mu na stopę, nic, nic się nie dzieje i, i tak, teraz dopiero mnie zauważył. Brawo. Tak dla pewności sprawdziłem, czy na pewno nie żyje.
Teraz taka śmieszna sprawa. Otóż myślelibyście, że największym wyzwaniem tutaj będzie, nie wiem, skradanie się, pozostawanie w zupełnej ciszy i obieranie sobie odpowiedniego punktu do strzału. Nie. Teraz właśnie widać, że tutaj mam punkt, do którego mam się udać i staram się tam właśnie iść. Myślę sobie, przejdę po tych belkach, może się uda? Nie, przeleciałem przez belkę. I przez dobre pięć do dziesięciu minut zastanawiałem się, jak mam tam dojść, bo widzę, że punkt mnie tam prowadzi, ale nie potrafię. I patrzę tutaj, staram się przeskoczyć przez tą barierkę, no niestety nie udało się. Szafa, która jest tutaj, wydaje się być taką po prostu przeszkadzajką typową dla gier trzecioosobowych. No nie mogę tam przejść, tak? Nie mogę jej przeskoczyć. Moja postać nie potrafi skakać, więc próbuję jeszcze raz i znów spadam. I co się okazuje, sprawdziłem w internecie, jak mam to zrobić, bo po prostu straciłem cierpliwość i uwaga, uwaga, po prostu jest tutaj szafa, na którą można się wspiąć. Po tej szafie można się wspiąć. Jest to jedna z niewielu szaf w tej grze, przy której można cokolwiek zrobić, wykonać jakąś akcję i to jest właśnie wspinanie się potrzebne, żeby kontynuować misję. A więc zaczynamy klimaks tej misji, czyli mamy ten konwój i teraz wiem, do czego są potrzebne te ładunki, które podkładałem pod ciężarówkę. Właśnie teraz je wysadzę, czekam na odpowiedni moment. Bam! I dostałem achievement. Brawo. Po prostu trafiłem. Wow. Jestem snajperem. Teraz skanuję otoczenie i tak znalazłem tego naukowca i uznałem, że on będzie moim celem priorytetowym. Będę musiał go sprzątnąć na samym początku. Tutaj oczywiście zły strzał. Nie będę ukrywał, że jestem jakiś nie wiadomo jak dobry w tym strzelaniu. Teraz go chyba zraniłem tylko, ale chwila skupienia. I udało się. Teraz scenka i wjeżdża czołg. I teraz ten czołg będzie chciał na mnie zapolować, będzie chciał mnie zniszczyć, bo jestem samotnym snajperem. I tak cutscenka pokazuje mi wprost, gdzie muszę strzelać, pokazuje mi bak z paliwem. I myślę sobie, no tak, może nie jestem sam projektantem czołgów, ale gdybym był projektantem czołgów, to chyba nie umieszczałbym baku z paliwem na jego wierzchu, tak żeby każdy mógł w niego strzelić. Niemniej staram się ustrzelić właśnie teraz tutaj ten bak z paliwem. I jeden strzał i widzę, została dziura, ale nic się nie dzieje i zastanawiam się, co muszę zrobić, co jest tutaj wyzwaniem, dlaczego. Teraz właśnie dostałem chyba z działa czołgu, ale nadal żyję. Uznałem, już wiem, co muszę zrobić, bo tam się świeci ta zakrętka. Więc muszę trafić zakrętkę, czy też nakrętkę, jak to woli.
I tutaj staram się właśnie i przycelowuję. Skupiam całą uwagę na nakręcenie. Udało się, ale teraz tak. Piękny, idealny strzał. Udało się, dostałem nawet achievement. Niemniej to jeszcze nie koniec misji, bo jak się okazuje, muszę jeszcze ustrzelić paru Niemców, przynajmniej tak mi się początkowo wydawało. Temu zrobiłem dziurę w płucu. Robi się naprawdę <laughs> niezły w tym strzelaniu. Chyba wszyscy wiedzą już, że tutaj jestem, więc teraz strzelamy w biegu. I jajka, ła, ała. Nie chciałem tego zrobić, to był strzał na ślepo, a jednak <laughs> mimo to dostał w niemieckie klejnoty. Kolejny strzał leci i naprawdę kolejny jajka. Uznałem tutaj, że chyba już yy, czas zakończyć pozbawiania niemieckich żołnierzy ich męskości i czas uciekać. Ale jak się okazało, nie ma tutaj chyba drogi, którą mógłbym uciec po prostu i tak czy inaczej będę musiał wkroczyć na tą główną ulicę. O tak, brawa dla detekcji kolizji w tej grze, po prostu nie mieszczę się, no, no nie zmieściłem się tam. Czas uciekać, więc tak właśnie tutaj uciekam. Jak widać, mam trzydzieści metrów do celu. Początkowo nie wiedziałem, o co tutaj chodzi, tak zaraz się zorientujecie, <laughs> później się dowiedziałem. <laughs> Po prostu dwa pociski z karabinu snajperskiego nie podziałały na tego pana, więc uznałem, że tak czas na strzał z pistoletu z tłumikiem. Teraz wielka ucieczka i przede mną jakiś pojazd opancerzony z działkiem i teraz się zorientowałem, że to działko strzela do mnie, ale jest bardzo prosty sposób, wystarczy biegać wokół niego, a mężczyzna siedzący za tym działkiem, obsługujący je, po prostu nie nadąża obrócić nim na tyle szybko, żeby za mną nadążyć. Więc można się tak bawić w kotka i myszkę, można po prostu chyba siedzieć pod tym działem. Niemniej w tym momencie misji nie wiedziałem już, co mam robić, więc zacząłem po prostu biegać jak debil i po chwili zwróciłem uwagę na to, że mam tam punkt, do którego mam się udać i to było ciało tego naukowca i musiałem podnieść jakiś przedmiot, nawet nie wiedziałem, jaki to jest przedmiot, bo po prostu podbiegłem, wcisnąłem E, moja postać coś podniosła. <laughs> Chyba właśnie dostałem z tego działka i uznałem, że teraz czas uciekać, mamy nawet to zaznaczone, ale na wszelki wypadek, tylko na wszelki wypadek, tak żeby czasem nie wyszło na to, że zginę, uznałem, że jeszcze chwilę się tutaj pobawię, tak, sprawię, że osoba siedząca za działkiem nieco zakręci jej się w głowie i tak uciekłem. Właśnie to jest koniec tej misji. To jest koniec. To było tak dynamiczne, jestem tak dobrym snajperem, po prostu dziesięć na dziesięć albo dziewięć plus. Świetna, świetna gra.